Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Z cytronką rzeka w tym porządku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze. Wnusia babci bluzkę bierze. Wnusio już podaje kopcie. Bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki wręcz. Do dziadków ważna rzecz. Kicu, hopsa dwa, opuściłem leśną opinkę, by wam opowiedzieć niezwykłą nowinkę. Gdzieś za niewielką górką płynie wąska rzeczka, w chodniku mała wioseczka. W chodniku w tej srynie pośród sitych piesek zamieszka dziś mnóstwo maleńkich kokosek. Te nioski kokoski, ciasto jajka, naprawdę jajko będzie dzisiaj bajka. Wnuki ulicami, ogony laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków, a dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lornetki patrzą w dal i stoi jak na bal.
Herbatka Wanda Kotomska. Babciu i dziadku, ufajcie wnukom, oni na pewno szklanek nie stłuką. Oni esencję zaleją wrzątkiem i stół nakryją czystym obrusem. Oni to wszystko zrobią na piątkę, a może nawet na piątkę z plusem. Babciu, opowiedz o tamtych czasach, gdy byłaś wnuczką, a dziadek wnukiem.
Siadaj, babciu, siadaj blisko, zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałam, bo prezenty wymyślałam.
Kana
Kręciłam, aż na ciebie wymyśliłam. Z lodu broszkę i koale, i śniegowe 4 szale, 10 czapek, śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Tak wiele mnie nauczyłaś, tak wiele uśmiechu mi dałaś. Na spacery ze mną chodziłaś, kiedy byłam jeszcze mała. Do snu nuciłaś piosenki mi. Byłaś zawsze blisko mnie, więc podziękować ci, babciu, za to wszystko chcę. Żyj długo w spokoju i uśmiechaj się, bo uśmiech jest najważniejszy i to, że kocham cię.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci dziś pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, Wnusia babci bluzkę bierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, Wnusia babci bluzkę pierze. Wnusio już podaje kapcie, bo bardzo kocha swoją babcię. Wszystkie smutki precz, bo święto dziadków ważna rzecz.
Kocham babcię.
I dziadka.
To jest
Piątek.
moi
Mili.
dzisiaj
Życzenie składa.
By 100 latek
Jeszcze żyli. Daj babciu, siadaj blisko, zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałam,
Spałem, prezenty wymyślałem, na kanapie se kręciłem, a dla siebie wymyśliłem.
Bo
Z lodu broszkę i korale, i śniegowe cztery szale.
10.
Z sąsiadek śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę, to nasz koleżka uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki, a gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje z tego placa. Mama krzyczy: Bambo, łobuzie, a on czarną na to ma buzię. Mama powiada: napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Mama powiada: chodzi do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, to fajny chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły.
Dzisiaj nowoczesna babcia nie chce chodzić w ciepłych kapciach i w fotelu się nie buja, tylko wciąż po świecie hula. Samochodem dzieci wiezie, z klocków Lego robi wieżę. Po drabinie się wdrapuje, alpinistę naśladuje. Nie chce robić już na drutach, w internecie bajek szukać. Wieczorami tańczy sambę i wyjada całą mambę. Na basenie daje nurka, by dogonić płetwonurka. Od miesiąca co niedziela piłką nożną gole strzela. Dziadek ręce załamuje, babciu wracaj nawołuje. Gdzie jest obiad i skarpety haftowane, gdzie serwety? Ale babcia, moja babcia, moja babcia wciąż jest młoda. Moja babcia, moja babcia ciągle marzy o przygodach, lecz choć skarpet nie ceruje, nie upina z włosów koka, to swe wnuki oraz dziadka ponad swoje życie kocha.
Dziadkiem dziś świętują wszystkie dzieci, więc pracują. Lecz kurze w każdym kątku przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, Wnusia babci bluzkę bierze. Wnusiu już podaje
Kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Wszystkie smutki precz, śmiech to dziecku ważna rzecz. Ten mój cień, śmieszny cień, chodzi za mną cały dzień. Robi wszystko to, co ja. Ja gram w piłkę, on też gra. Ja na schody, on na schody. Ja jem lody, on je lody. Ja przez płot, on przez płot. Gotów jest do różnych psot.
Dziś dzień babci nie psacimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wybronisz nas od rzeki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam babciu długo wiecznie. Wszystkim babciom nad życem.
Dobry. Jan Brzechwa, kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła pieszsze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę lekka 5K. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech to kaczka weź mnie. Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Aż wreszcie zmartwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można niemu upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytfannie. Lecz zdębiał obiad pod zając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.
Dzień dobry. Jan Brzechwa, Dzik. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka lesie dzika, ten na drzewo szybko znika. Dziadku, dziadku, czy to ty? Coś na twojej głowie śni. To korona, słowo daję, przecież znam korony z bajek. Czy to fotel, ale skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle, i cegule, jesteś dzisiaj, dziadku, królem. Pytasz, co to za zagadka, to po prostu święto dziadka.
Jan Brzechwa. Na Wyspach Berganutach. Na Wyspach Berganutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dymach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb szary, co nosi okulary.